I tak powiem.
Fajne auto.
Na decie wyje... Finalny wyścig Supra vs Mustang. Jedźmy przepisowo, nie przekraczając zbytniej prędkości, bo i tak zbytnio nie przekraczamy, bo my startujemy sobie z wolnej prędkości. Sztrucel, dawaj! Co? 40 minut 60 km? No nie mogę z tą skrzynią jeba... Ale dobra, jedziemy do końca. Kamil, puść, Kamil, puść! 55 km do przejechania, 59 km range'a. Przez sekundę miałem mocno na gacie.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Raid Shadow Legends. Jest to gra, w którą sam osobiście gram. Posiada ona ponad 500 unikalnych czempionów z unikalnymi umiejętnościami. Do tego tworzymy swój własny team, których kombinacje sięgają milionów. Każdy dostosuje coś pod siebie. W grze znajdziemy takie tryby jak PvP czy PvE oraz dungeony. Z ciekawszych rzeczy, nie wiem czy wiecie, ale do tej pory gracze grający w tą grę spędzili na niej ponad 12,5 biliona godzin, co przekłada się na 1,5 miliona lat gry. Nieprawdopodobne, prawda? A teraz zobaczcie, co pojawiło się nowego. W tym miesiącu Raid ma napięty harmonogram wydarzeń na rozpoczęcie lata, a także mnóstwo nowych treści i jak zawsze wypuszczają grupę zupełnie nowych bohaterów. Jest też nowa rotacja Dome Tower, więc spróbuj wezwać jak najwięcej nowych bohaterów, aby zobaczyć, czy mogą pomóc Ci w dotarciu na szczyt. W Raid zawsze dużo się dzieje, a ten miesiąc nie jest inny, więc nie czekaj i klikaj link w opisie. Dla nowych graczy rejestrujących się z linku w opisie przygotowana jest duża nagroda. Energy Rifle w postaci jednej sztuki, X Boost, nowy bohater honoru doskonale przygotowany do nowego trybu Dome Tower, 200 tysięcy srebra i jeden Ancient Shard. Akcja trwa tylko 30 dni, spiesz się. Do gry możecie zarejestrować się z tego oto kodu QR. Pamiętajcie o swoich nagrodach. Znajdziecie je w tej oto skrzyneczce. Koniecznie tam zerknijcie. No i najważniejsze, dodajcie Sasha the Owner do swoich znajomych. No cóż, chyba widzimy się w grze.
Na wasze życzenie przeprowadzimy dzisiaj pojedynek między Toyotą Suprą a Fordem Mustangiem. Ford Mustang 5.0 V8, aktualnie 500 koni, Stage 3. A tutaj Toyota Supra 340 koni, rzędowa szóstka, 560 bodajże momentu obrotowego, o ile dobrze pamiętam z pamięci.
Czyli fajna szucha, wszyscy mówią, że trochę takie BMW. No prawda, bo wykonana po zespołach BMW. Co prawda cały interfejs nie jest wykonany na najnowszych podzespołach BMW, ponieważ Japońcy chcieli wykorzystać starszą technologię. Tak bynajmniej zrozumiałem z tego, co przeczytałem. Ale naprawdę samochód w środku prezentuje się naprawdę dobrze i naprawdę się zbiera.
I tak powiem.
Jestem bardzo ciekawy tego pojedynku, bo Toyota Supra jest lżejsza o około 250 kg od Sztrucla. A nie bierzemy pod uwagę, że naładowałem tutaj kupę różnych rzeczy, które dużo więcej ważą niż ten samochód ważyłby w serii. I dzisiaj to przetestujemy, ale żeby nie było tak łatwo i żeby odcinek nie był taki prosty, że pojedziemy się po prostu ścigać z rolki, najpierw przeprowadzimy testy na dragi. Jest to to samo co Race Logic i pokazuje identyczne pomiary. Dragi nie myli się względem Race Logica, jest wygodniejsze, jest nowocześniejsze, w końcu XXI wiek. Więc najpierw sprawdziłem pomiary. 0-100, 1/4 mili, 0-200 Sztrucla. Potem sprawdziłem pomiary. Tak samo 0-100, 200, 1/4 mili Supry na dragi. A na końcu Kamil, nasz operator, dostanie wpierd od Mustanga, jeżdżąc i ścigając się Suprą. Dostaniesz wpierd, nie ma chuja, że wygrasz. <laughs> Nie ma opcji.
Dlaczego?
Nie mogę tego przegrać. A teraz wy w komentarzach, żeby było ciekawie, żeby film był fajny, interaktywny, napiszcie, który samochód obstawiacie. Lżejszy z mniejszą mocą, cieńszy z większą mocą. Teraz w tym momencie masz 3 sekundy.
Piorun nie będę mówił jak.
Skoro już obstawiłeś, doskonale przechodzimy do prezentacji wizualnej, a potem bierzemy się za testy na dragi. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają. Jeśli dużo będzie łapek, bo po ostatnim odcinku to wy zdecydowaliście, że ten film miał powstać. I więc jeśli wbijecie, nie wiem, tam 8 koła łapek może być? 8 koła łapek? To zrobimy kolejny pojedynek Sztrucla z czymś innym. Może z Camaro. <laughs> Tam wiadomo, kto wygra.
Nie ginie.
Dobra, lecimy do prezentacji wizualnej.
Mądre to kurwa, mądre?
Jedziemy na naszą miejscóweczkę. Całkiem kawałek za miasto. O, 28 minut trzeba tam jechać. <laughs> Łapa BRF.
19 grudzień. <laughs> Aż zapomniałem, co chciałem zrobić, dobra.
A szczerze powiedziawszy, jestem bardzo ciekawy tego pojedynku. Jakby wiem, że Sztrucel jest najprawdopodobniej szybszy od BMW M4 CS, bo z takowym się ścigałem, ale z rolki. Od zera się nie próbowałem. Bo wiecie, moim celem było to, żeby Sztrucel był szybszy od BMW M4, a ścigałem się z BMW M4 CS.
I na ekspresie wygrałem, ale z rolki. I to tak, tak o!
No tak średnio bym powiedział.
Ale wygrywałem i odchodziłem. Jestem mega ciekaw jak z tą Suprą, bo ta Supra naprawdę się zbiera. Fajny samochód i ogólnie furkę mamy od Szybciorów. Link w opisie do wypożyczalni. W Poznaniu ta Supra śmiga. W ogóle bardzo mało Supr jest w wypożyczalni, dlatego serdecznie polecam. I dzięki Wojtas za udostępnienie furki. Także śmiało bierzcie i korzystajcie. A co do samej Supry, wiecie co, jeździłem. O, tu mi się ktoś patrzy, patrzy. No i co to ma być? Ham. O, patrz jaki ham, patrz, patrz, patrz. No i będziesz nagrana. Pana blondyneczki, pani blondyneczka. <laughs> Do samej Supry. Mega fajny samochód, ale nie dla mnie. Wiecie co, ja chyba już wyrosłem z takich fankarów. To jest fajny samochodzik, tam wiesz.
Co ty pier... człowieku?
Włączysz sobie tą trakcję na sportową, to ten samochód lata bokiem, bez żadnych twoich większych umiejętności. No, jak włączysz trakcję, to w ogóle nie idzie się zabić. Tak dla moich widzów młodszych, albo tam słodkich, świeżych bananów, czy coś tam, wiecie jak to jest. <laughs> Jak któryś z was chce kupić i tata nie chce się zgodzić, to masz wiadomość ode mnie dla twojego taty. Jak kupi pan synu i syn nie będzie wyłączał trakcji, to się nie zabije, bo to samochód dla topornych.
Coś zrobił z tą maszynką!
Nie da rady się tam rozwalić. Lecz jak wyłączy trakcję, to wiadomo, co się stanie, nie? Dlatego ile pan oleju w głowie mu do łba wleje, tak będzie. Ale samochód jak najbardziej dla młodych polecam, fajna furka. Mam nadzieję, że taka tutaj zaprawka ode mnie. Puszczać mnie też nie mogę. No, tak się jeździ po poznańsku, wiecie o co chodzi, bo tutaj no, melepety wszędzie. Dobra, nie przedłużając, widzimy się na miejscówce i najpierw chyba zmierzymy Suprę, zmierzymy pierwszą. Zobaczymy, ile idzie Supra.
Oczy, co ja taki nie
Kontrola prędkości za 700 metrów.
<laughs> Słyszeliście? Kontrola prędkości za 700 metrów, to nieźle. <laughs> Napotkaliśmy małe problemy techniczne. Jak widzicie, nasza droga wyścigowa skończyła się w tym miejscu, a kawałek wcześniej miała taką wyskocznię. I okazało się, że nasza miejscówka, gdzie będziemy się ścigać, jest trochę spalona, dlatego na spontanie będziemy tutaj jeździć i szukać terenów do upalania, tym razem tajnych. I zobaczcie, jakie maki. Może dla swojej żony przyszłej nazbieram. A może pozbieram serio? Znaleźliśmy naszą top miejscóweczkę, to jest w ogóle szok, że nam się udało to znaleźć. Patrzcie, co tam się dzieje. Mamy tutaj pełną milę. Zresztą zobaczcie, o tam jedziemy, jedziemy, już pokażę wam cały rewir. Tu mamy jakieś pola, więc nie jest jakoś tak krajobrazowo. Nie, no kurde, jest krajobrazowo, patrzcie jak ładnie. Tutaj o, Julia się opala. Kierowcy tirów wszyscy na nią trąbią. <laughs> Tutaj przejeżdżamy. Jest cały czas prosta, jest bezpiecznie, więc nie mamy żadnego przypału. Piękne pola. Kamil, jak opiszesz tą miejscówkę?
Dobra jest?
Piękna, idealna na ten kanał.
Idealna. Tutaj przy tym o reklamie wanny dla ciebie, ba, se, co? Będziemy nakręcać 1/4 wyścigi takiej typu duperele. No to zaraz wsiadamy, zawracamy i robimy pierwszy pomiar Supry na Race Logicu, nie? No tylko się zamienimy, bo tam Kamil będzie operatorem. Także od tego łapkę w górę, jakby to powiedział były kanał, który już nie istnieje. Od tego łapkę w górę, szczel to to. A może tak po prostu idziemy zapierdalać. Dobra, moje mordeczki, mam ustawione dragi. Sprawdzimy odległości do 1/4 mili. 0,200 też ustawiliśmy, bo nie jestem pewien, czy tam 200 na końcu nie będziemy mieli. Oczywiście droga zamknięta, no bo to jest cholerna droga zamknięta, to nic nie ma. Klikamy sobie sporta. Odpalamy trakcję sportową. Więc mamy gitarkę. Nie wiem, jak się włącza start dragi. Kamil myśli, że wiesz, jak to się włącza?
Co tu się robi, many?
No chyba gotowy jest, nie?
Ole faza!
Chyba tak, go! To jest go, okej. To dragi kładziemy tutaj, o. No i kurwa z podłogę, nie?
Jedziemy! Jedziemy! Haha. Tylko dzwona nie wypier... bo nas nie zeskrobią. <laughs> Jedziemy! Kurwa! Malina!
Mamy wszystko? Mamy! Dobra, to był nasz pierwszy przejazd na naszej całej trasce, więc naprawdę spoko. Dobra, zaraz się widzimy na wynikach. Okej, mamy nasze wyniki. 1/4 mili zrobiliśmy w 13,1, czyli nie tak źle. 1/8 mili w 8,56. 0-100 zrobiliśmy w 5,30, ale bez launch control. I 0,60 zrobiliśmy w 2,8. A jakbyśmy wzięli sobie szczegółowe dane w tym miejscu, proszę Państwa. Aha, gówno pokażę.
Bo nie wytrzymam zaraz!
O, jest. Wzniesienie było 0,25%. Fajnie. Naprawdę wygląda to naprawdę nieźle. I 60 feet 2,20. Nie jest źle, słuchajcie, jak na Suprę. Opony są mega dogrzane. Spróbujemy jeszcze raz to zrobić, zobaczymy, jak drugi pomiar wyjdzie. Teraz robimy prawilny launch control. Launch, brunch.
Czwartkowym brunchu.
Launch control, lecimy z launch control. Tylko tym razem zrobimy hebel w podłogę. Manety odpalone, pyk, biegi i ruszamy. Dragi odfrunęło. Nawet nie słyszę, kiedy skończymy, nie? Bo dragi jest w bagażniku. Dobra, jedziemy, mniej więcej wiem, gdzie to się kończy. Paka 5, paka 6, paka 7, paka 8. Jak dragi mi tego nie zmierzyło, bo ruszyliśmy idealnie, to się wysoce zdenerwuję, nie? Ja pierdolę, nigdzie go nie ma, ty. O jest, dobra. Ej, zmierzył! Dobra, patrzymy czasy. Och, fuck. Szukaliśmy tego z 5 minut.
Więc tak, mamy poprawiony czas zdecydowanie. 1/4 mili, 12,76. 1/8, 8,23. Jest 30 stopni, się topię, nie? 0,100 4,79, więc czas poprawiony. 0,62 2,36 i 0,60. To znaczy hamowanie, to znaczy jest 57 sekund. <laughs> Tyle hamowaliśmy. <laughs> Ale naprawdę mega czas, czyli 1/4 12,76 i 0,100 4,79. Dobra, damy sobie odpocząć i lecimy teraz po sztrucla. Zobaczymy, czy jest szybszy. Kto obstawiał sztrucla, teraz jest chwila prawdy, nie? Zobaczymy, czy Supra objedzie mi do sztrucla. A jakby ktoś był tak miły i próbował twierdzić, że pomiary z dragi są nieprawdziwe, to zapraszam na kanał pani operator. Przecież nie wyrzucę cię, spokojnie z tymi pasami. <laughs> Zapraszam na kanał Jagodowy TV albo na inne kanały, które zweryfikowały ten fakt, że Race Logic tak samo mierzy jak dragi. Więc sorry mordyczki, ale żeby nie było lipy, tak? Dobra, jedziemy po sztrucla. Sztrucel, no przykro mi to, fajna jesteś, miła i w ogóle powabna, ale masz dosyć srogi wpierdol. Chyba sobie nie wyobrażam, żeby seryjna Supra wygrała z Mustangiem. Żyjesz?
Nie.
Żyję, nic jej nie jest, dobra. <laughs> Bo 30 stopni, nie?
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Moje mordy, kwiatki mianowicie nie przeżyły <laughs> próby ognia. Jest tak ciepło. Aktualnie w tym miejscu mamy 35 stopni. Nie patrzcie jak na debila, spojrzę na zegarek, mam tutaj termometr. 35 stopni, a na słońcu chyba 40 jest, nie? A kwiatki, jak widzicie, padły. No cóż, nie przetrwały, a my bijemy czas. Tam 12,76, tak? Jakoś tak? Więc tak, odpalamy S-kę, klikamy sobie na mode S plusa. No i dobra, no co mogę powiedzieć? Lekko uchylimy szybę, no bo nie uchylajmy. Na razie, czyli but w podłogę i tyle, żeby było uczciwie. No to ruszamy. Kwiatki rozjechane. Mam złe wieści. <laughs> Już mam dla was na razie złe wieści, ale spokojnie. Czas jest zdecydowanie lepszy względem tego czasu, który robiła Supra bez Launch Control. Ale zaraz wam pokażę, bo już tu widzę coś, już widzę. Więc tak, jeżeli chodzi o czas bez Launch Control, mamy sytuację 12,8, czyli tak lepiej od Supry. 1/8 mili mamy 8,36, 0-100 mamy 5,10, też bardzo słabiutko. <laughs> I 0,60 mamy 2,70.
Nie wiem, ale się dowiem. Łopanie, jest gorąco. Jest gorąco. Jeśli ty łapy w górę nie strzeliłeś, to pamiętaj, że boska ręka się dopadnie, słuchaj, nie? Ja jeszcze w tej kominiarce. Dobra, czas to zobaczyć, co się stanęło. Okej. <laughs> Kurwa. 1/4 mili, 12,67 i to jeszcze sobo ruszyłem, bo heble mam zgrzane i tył mi boksował przy starcie. 1/8 8,26, 0,104 76, 0,62 46. Powiem wam tak, w takich warunkach pogodowych, jeżeli ten samochód ma 500 koni, no to relatywnie na silnik teraz, w takich warunkach, przy tak wysokiej temperaturze, przy tak szerokich cząsteczkach, tak? Bo się cząsteczki rozszerzają, jak jest ciepło, to ten samochód może mieć i każdy inny spadki w wysokości 20% na mocy nawet, nie? No bo jest ciepło. Ale wyniki są naprawdę fajne. I jestem zachwycony, że Mustang jest szybszy. Ale to nie oznacza, że wygra, bo to nie koniec wyścigów na dzisiaj, ponieważ lecimy dzisiaj walić się z rolki. A weźmy pod uwagę to, że ja będę jechał we dwójkę, a Kamil będzie jechał sam. Więc jeszcze są jakieś szanse, no bo ze mną będzie Julia, która będzie nas nagrywała. Także to nie koniec, wracamy do Supry. Mustang? Tak, Mustang? No dobra, jak mówisz, że Mustang, no to że Mustang wygra. No dobra. A taki był pewny wczoraj, kurwa. Dzisiaj rano jeszcze był pewny. Siedział, kurwa, taki zacieszony, że spuści mi w pier... A teraz taki zawiedziony, kurwa. A w ogóle napiszcie mi w komentarzach, co jest szybsze, BMW M2 Competition, czyli tak ten sam silnik, co jest BMW M4, czy Supra? Co jest szybsze? Bo na filmikach wydawało mi się, że Supra była szybsza, no bo wiadomo, ma wyższy profil opony, lepiej startuje z 60 feeta, na to, że M2 jest lepsze, zdecydowanie. Ale nigdy jeszcze nie widziałem takiego porównania, wiecie, drogowego, nie przeglądałem, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, bo jestem ciekawy, M2 Competition czy Supra? No w końcu wiecie, ten sam silnior, M2 troszeczkę więcej kunia, ale jeżeli chodzi o zawieszenie i oponki, przewaga jak najbardziej po stronie Supry pod kątem 1/4 mili na starcie 60 feeta i tak dalej, a to bardzo znaczące jest. Dobra, koniec tego pierdolenia, walimy się z rolki. Zanim przejdziemy do momentu kulminacyjnego, Kamil zdecydował, że pokaże nam tajemnicze miejsce jakiegoś ziomeczka z fajnymi furami. Więc jedziemy zobaczyć te miejsca, a potem robimy finalny wyścig Supra VS Sztrucel, z czego ja jestem bardziej obciążony, jakbym od początku nie był. No ale dobra, a w ogóle Supra jest taka malutka przy Mustangu. Przy Camaro to już w ogóle, a przy Hellcacie to ona <laughs> chyba jak pół Hellcata, ty. To jest taka mała krusynecka. Ujejku, ujejujujuj. Łapa w górę, byku, łapa w górę.
Fajne auto.
Teraz go doganiam, ale kończy się nam droga! Pierwszy run dla Kamila ewidentnie, pierwszy run dla Kamila. Dobra. Szukamy kolejnej okazji, Kamil. Puść tego Opla i puść tego czarnego, no. Kurwa, oni się wleką, ja pierdolę, ty. 3, 2.
Dobra,
Dawaj! Jest! Jest! Tak! Aaaa! Na decie <laughs> Kurwa, milimetry! Równo, równo idą fest.
Ej, teraz ja miałem na te.
Teraz ty miałeś na net? <laughs> Dobra, to czwarte podejście, lecimy dalej z tymi wyścigami.
Tak.
Jest mega równo, mega równo.
Gotowy?
Oszukał je pan, na drugi poszedł, kurwa. Ale czy się, uwaga, jeszcze teraz nie. Teraz go dochodzę. Teraz. Zbliżam się teraz. Ale jest tak wyrównanie. Powoli, ale się zbliżam, coraz bliżej. Ej, dopiero na czwartym biegu, jak czwórkę wpinam, tak to jedynka, dwójka, trójka. Idziemy totalnie równo, wbijam czwórkę, dopiero się dochodzę, nie? Ale weźmy pod uwagę, że w moim samochodzie jest dużo więcej kilogramów, nie? <laughs> Nie przez ciebie, nie przez ciebie, Julia.
Oj tam, oj tam. No nie obrażaj Julii, no.
No to przecież chodzi o mnie. Przecież aktualnie w samochodzie jest 2,5 Kamila. Chociaż nie no, 2,30 Kamila jest w samochodzie, a tam jest jeden Kamil. Dobra, robimy ostatniego rana. Taką idealną okazję sobie znajdziemy i po prostu idealnie polecimy, wiesz, pełną bombą, nie? To co, Kamil, teraz nie będziesz kurwa oszukiwał? No?
Ja nie oszukuję.
No w ogóle, kurwa. Kurwa. Jesteś gotowy powoli?
Tak.
No znowu za szybko, kutasie jest pan, ale dobra. Ja pierdolę za kartą, ale gonimy go. Teraz dochodzę.
A ja
<laughs> Kurwa, Kamil! Nie rób falstartu, bo nie będę cię wiecznie ganiał z drugiego miejsca, kurwa! Nie na dwa, tylko na trzy, kurwa!
Wystartowałem na trzeci idealnie.
No jak, kurwa? Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy Kamil, kurwa, startował na trzeci, bo mi się jakoś, kurwa, wydaje.
Oczywiście, że tak.
Ej, mam taki pomysł, dajmy w p*** i znajdźmy wolny odcinek drogi. Znaczy, jedźmy przepisowo, nie przekraczając zbytniej prędkości, bo i tak zbytnio nie przekraczamy, bo my startujemy sobie z wolnych prędkości. Polećmy, Kamil, szybciej, polecimy szybciej, znajdziemy wolny odcinek drogi po prostu i tam sobie zaczniemy. Na spokojnie, żeby nie było ludzi, tak?
Dobra.
To dawaj. Ty, to ja teraz zjeb... Dobra, jeba, bo zjebałem.
I like the girls with their nails done now.
Dawaj! Kurwa, nie mogę z tą skrzynią jebałem, ale dobra, jedziemy do końca. Dochodzę, nie odpuszczaj, Kamil, nie odpuszczaj! Dobra, chodzę go tak! Mustang szybszy! Gotowy?
No. O, równo.
No kurwa, wypierdolą jeba suprę w końcu, kurwa! Jest, ja pierd... Kamil, puść, Kamil, puść! Dobra, jest. No żeś mnie, kurwa, mnie chciał zabić! <laughs> Przez sekundę miałem mocno na gacie. Co? 40 minut 60 km? Stary, jak ja kurwa dojadę? Do zawrotki najbliższej, chyba
Trzeba gdzieś tutaj zjechać, no.
Pokaż range'a im, pokaż im tutaj, tu musisz pokazać w głąb. 66 range'a. A pokaż, ile pokazuje nawigacja. Pokaż nawigację. Finalny wyścig Supra VS Mustang. Równiutko. Pokaż go z tyłu, jak się oddala, tam! Dalej, tam, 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 tam! Patrz, jak odchodzi mu cały czas. W końcu się udało! W końcu! Kurwa! Kamil, ile miałeś na blacie, ale odejmij od tego 100, powiedz, że możesz się o 100 pomylić.
No ile miałeś?
140.
A, dobra, i o stówę możesz się mylić, tak?
No.
No, to ja miałem tak 40 więcej od twojego i też o stówę się mogę mylić. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz musimy tryb komfort, a my zaraz zakończymy ten odcinek w mega zajebisty sposób, bo to nie jest koniec tego odcinka. Więc tak, 55 km do przejechania, 59 km range'a. No, to puwa, jest top. Udało się! <laughs> Dojechaliśmy. Czas na wielkie zakończenie! Czas na wielkie podsumowanie nad jeziorkiem. Wszyscy na to czekali w tym odcinku, nie na wyścigi. Więc zamykamy furmanę. Z tego co kojarzę, to mój operator na wstecznym miał popierdzielać. Podsumowując, Mustang jest niewiele szybszy od Supry. Tak naprawdę jest lepszy 0-100 tylko dlatego, że jedynkę ma dłuższą, a Supra i moją jedynkę robi 1-2. Na wyścigach ścigaliśmy się z dwójki, ja, Kamil z trójki. Dopiero na czwartym biegu, ja w dwójkę przechodziłem, on mnie odstawiał, trójkę zrównywałem się, na czwartym biegu go wyprzedzałem. Tymczasem ja, jak to tutaj drącę mordę dzieci, wszyscy kochamy drącę mordę dzieci, każdy je lubi. Kamil, trzymaj kluczyki. Dziękować. A ja, korzystając z tej pięknej pogody, tak jak stoję. Po kolei. <laughs> Znają mnie tu! Nie drzyj mordy, bo to właśnie robię! <laughs> Nagraj ich, nagraj, nagraj! Dobra, teraz wracając. Co to jest, youtuber? I teraz wracając. No, to moje mordeczki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Było mi niezmiernie miło, a ja w końcu skorzystam z tej 30-stopniowej temperatury. Trzymajcie się, cześć.